Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Rydliński, jestem współzałożycielem Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego i w ramach takiej nowej serii vlogowych wywiadów krótkich chcielibyśmy zaprosić Państwa do dyskusji nad najważniejszymi kwestiami społeczno-ekonomicznymi, które doskwierają wielu z nas w czasie pandemii koronawirusa i pewnej narodowej kwarantanny, która jest właśnie obecnie wprowadzona w życie. Mianowicie chcielibyśmy zapytać się w obliczu wzrostu bezrobocia, szczególnie wśród osób zatrudnionych na umowę o dzieło, na umowę zlecenie oraz często samozatrudnionych, jak sobie radzić z tym wyzwaniem. W związku z tym zaprosiliśmy do naszej inicjatywy dwóch ekspertów, jedną ekspertkę, których zapytaliśmy o to, czy podstawowy dochód gwarantowany może być dobrą odpowiedzią na obecny kryzys na rynku pracy spowodowany właśnie pandemią koronawirusa.
Bezwarunkowy dochód podstawowy w trakcie pandemii? Zdecydowanie tak. Zarówno w trakcie pandemii, jak i po jej zakończeniu. Obecnie 1,3 miliona Polaków pracuje na tzw. umowy śmieciowe. Kolejne 1,3 miliona prowadzi jednoosobowe działalności gospodarcze. Większość z tych osób bardzo wyraźnie straciła w trakcie epidemii. Ich sytuacja jest często dramatyczna. Pół miliona Polaków jest bezrobotnych. Trudno oczekiwać, że w trakcie pandemii będą w stanie sensownie poszukiwać pracy. Ale także osoby zatrudnione na umowę o pracę drżą o swoją przyszłość. Często zatrudnione są w zakładach pracy, w których muszą pracować, mimo że podstawowe środki bezpieczeństwa w trakcie pandemii nie są dotrzymywane. To znaczy, że ich szefowie zmuszają ich do pracy z narażeniem zarówno ich zdrowia, jak i zdrowia całego społeczeństwa. Gospodarstwa domowe, w których żyje wiele milionów Polaków, dzisiaj bardzo wyraźnie straciły finansowo. Dochody spadają, a z drugiej strony wciąż przecież trzeba zapłacić żywność, za żywność, za opłaty, za leki, za czynsz. Oznacza to, że potrzebujemy bardzo istotnej interwencji państwa, interwencji, która przekaże pieniądze bezpośrednio do kieszeni obywateli. Taka interwencja z jednej strony wsparłaby słabnący popyt, z drugiej strony dałaby oddech po prostu polskim rodzinom. Gdy mówię o dochodzie podstawowym w mediach czy na spotkaniach, często pytają mnie, czy nas na to stać. Ale zastanówmy się, czy stać nas na to, żeby skazywać ludzi na biedę, brak perspektyw, brak możliwości rozwoju? Czy stać nas na to, żeby utrzymywać nieefektywny, zgoła feudalny system relacji zatrudnienia w Polsce, w których miliony Polaków i ich bezpieczeństwo ekonomiczne jest zależne od widzimisię polskich Januszów biznesu? Nie. Polski na to nie stać.
Inne kraje w trakcie pandemii w tym momencie wprowadzają bardzo rozbudowane programy pomocowe, znacznie większe od tego, co zaproponował polski rząd. Mówimy tutaj o kilkunastu, czasem nawet dwudziestu kilku procentach produktu krajowego brutto. Rząd Morawieckiego zaproponował tarczę antykryzysową, której wartość pozornie wynosi 212 miliardów, co i tak oznacza tylko 10% polskiego PKB, ale realnie z budżetu to jest tylko kilkadziesiąt miliardów złotych. To zdecydowanie za mało. 1000 złotych dla każdej osoby w wieku produkcyjnym w Polsce to koszt rzędu dwudziestu kilku miliardów złotych. Oczywiście można się zastanawiać nad tym, czy nie lepiej odrobinę mniejszą kwotę przekazać wszystkim, a trochę większą albo istotnie większą dla tych, których sytuacja stała się najbardziej dramatyczna. To jest do dyskusji. Jedno jednak wiemy na pewno. Potrzebujemy dzisiaj zdecydowanej interwencji, bezpośrednich transferów pieniężnych do kieszeni Polaków na ich konta. Nie ma na co czekać.
Sądzę, że wprowadzenie bezwarunkowego dochodu podstawowego w aktualnej sytuacji jest jak najlepszym pomysłem. W tej chwili Międzynarodowa Organizacja Pracy przewiduje, że blisko 25 milionów ludzi może stracić pracę. W przypadku wielu osób jej pensje będą albo obniżone, albo czas pracy będzie radykalnie skrócony. Płace mogą zostać również obniżone. I dlatego wprowadzenie bezwarunkowego dochodu podstawowego może sprawić, że unikniemy sytuacji, w której w tej chwili faktycznie znajdują się miliony Polek, Polaków, ludzi na całym świecie, takiego bardzo podstawowego lęku o przetrwanie, o posiadanie środków na zapłacenie czynszu, na zaspokojenie bardzo podstawowych potrzeb, takich jak chociażby kupno jedzenia. Jak zwykle się tak dzieje, że kryzys uderza w najsłabszych, w kobiety, w młodych pracowników, w osoby z niepełnosprawnościami i bezwarunkowy dochód podstawowy daje taką szansę na to, żeby te osoby przetrwały i żeby nie wpadły w jakieś bardzo głębokie kłopoty. Dodatkowo wprowadzenie takiego bezpieczeństwa może sprawić, że ludzie pracy będą w większym stopniu mieli lepszą pozycję do negocjacji swoich praw. Wiele zakładów pracy również w tej chwili, jak na przykład Amazon, zmusza swoich pracowników do dalszej pracy mimo zagrożenia epidemiologicznego.
Możemy się też spodziewać, że w najbliższych latach takich sytuacji będzie coraz więcej w związku z katastrofą klimatyczną. Także sądzę, że też wprowadzenie bezwarunkowego dochodu podstawowego ma szansę umożliwić długie strajki, bo w tej chwili brak takiego bazowego bezpieczeństwa finansowego powoduje, że strajki są przerywane, zanim osiągną swoje cele. Tak na przykład było w przypadku strajku nauczycieli i nauczycielek wiosną 2019 roku. W badaniach przez nas prowadzonych jasno zauważyliśmy, że kwestie związane z brakiem wypłat były jedną z najpoważniejszych trudności, o ile nie najpoważniejszą trudnością związaną z uczestnictwem w strajku. Także podsumowując, sądzę, że wprowadzenie bezwarunkowego dochodu podstawowego jest jak najlepszą strategią w aktualnej sytuacji. Dziękuję.
Dochód gwarantowany jest bardzo ciekawą propozycją. Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych nie ma wyrobionego stanowiska w tej sprawie, natomiast dość często poruszamy ten temat w naszych wewnętrznych dyskusjach. Osobiście uważam, że nie jest to dobry moment na wprowadzanie tego typu rozwiązania z kilku przyczyn. Przede wszystkim byłyby to bardzo wysokie koszty wprowadzenia tego rozwiązania, a w chwili obecnej skupiamy się na rozwiązaniu problemów, które mają osoby zatrudnione. Dlatego Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych przekazało do strony rządowej, a także do pracodawców, do partnerów społecznych cały pakiet 23 propozycji antykryzysowych, które mają rozwiązać problem zatrudnionych związany z koronawirusem. Nie tylko zatrudnionych, ale także obywateli, mówiąc ogólniej. I w tym projekcie naszym są zawarte między innymi takie rozwiązania jak zwiększenie zasiłku dla bezrobotnych do 50% ostatniego wynagrodzenia. Oczywiście jesteśmy gotowi na wprowadzenie tutaj różnego rodzaju maksymalnych limitów tego zasiłku dla bezrobotnych, ale także obniżenie stawki VAT, także prolongatę opłat czynszów do spółdzielni mieszkaniowej czy wspólnot mieszkaniowych, Także nieodłączanie mediów dla osób, które nie są w stanie w danym momencie ich opłacić, czy także takie rozwiązanie jak prolongatę spłat kredytów. Wydaje się, że w sytuacji, kiedy zagrożenie związane z koronawirusem się zakończy, poradzimy sobie z tą pandemią, wtedy będziemy musieli wrócić do rozmów, które będą miały na celu zmianę stosunków społeczno-gospodarczych w kraju, bo jak pokazuje obecny kryzys, nie radzimy sobie do końca z tymi problemami. Dlaczego sobie nie radzimy? Mamy całą rzeszę osób na umowach cywilnoprawnych. Musimy wprowadzić wyższe zasiłki dla bezrobotnych, bo jak pokazuje obecna sytuacja, no 811 zł dla osoby bezrobotnej to jest zdecydowanie zbyt mało. Także temat minimalnego dochodu gwarantowanego pewnie powinien być jednym z głównych tematów naszej dyskusji, bo jednak rozwiązałby problemy mas osób, które mogą nagle stracić pracę i nie być odpowiednio zabezpieczone. Dziękuję za uwagę.
Widzimy zatem, Szanowni Państwo, że dyskusja wokół podstawowego dochodu gwarantowanego w Polsce nie jest jednorodna. Z jednej strony dr Maciej Szlinder oraz dr Joanna Grzymała-Moszczyńska są zwolennikami tego rozwiązania, z drugiej strony Sebastian Koćwin, wiceprzewodniczący OPZZ, największej centrali związkowej w Polsce, ma trochę inne zdanie. Jesteśmy na samym początku tak naprawdę tej dyskusji. Jesteśmy również ciekawi Państwa zdania, czy to rozwiązanie jest dobre dla bezrobotnych, dla tych, którzy potrzebują dzisiaj środków do życia, bo nie byliśmy do tej pory świadkami tego, żeby gospodarka światowa tak gwałtownie zahamowała. Jesteśmy ciekawi Państwa zdania, czekamy na Państwa komentarze pod tym nagraniem.